Witam Was, Wagusie, serdecznie witam. Witam Was na moim kanale Kasia Tarot. Pokazuję, że tasuję ta karty, bo jacyś się zawsze ktoś się do mnie przyczepi o coś w czytaniu, że nie pokazuję, jak tasuję, że nie pokazuję, jak układam. Po co miałabym ustawiać karty? Bez sensu. No dobra, nie wiem, ktoś tam ma w głowie coś tam. Także pokazuję, że tasuję karty i będę pokazywała również, że jak wyciągam te karty i jakie karty wyciągam. Słuchajcie, yy, energia ogólna, energia ogólna, nie, nie wiem, czy mam czytać odwrotnie te karty, czy nie. Yy, energia ogólna na następny tydzień, czyli od dzisiaj do następnego piątku. Już zaznaczam, w następnym tygodniu mnie nie ma, jestem, kochani, na urlopie i nie usłyszycie ode mnie do następnego wtorku. Nie do tego wtorku, tylko do następnego wtorku. Także nie ma mnie, będzie cisza w eterze, nikt Was nie będzie wkurzał już tymi <laughs> czytaniami. Także tyle. Słuchajcie, także ja chcę się dowiedzieć również, jak mój urlop pójdzie, co się wydarzy, jakie energie tutaj będą kołowały wokół mnie. Dobra, kochani. Kochane wagi, wagi, wagusie. Zobaczmy, co nam karty chcą powiedzieć na następny tydzień. Mamy króla denarów, jest ten czaruś z kasą, z portfelem, ale to jest kawał oszusta. <laughs> Uważajcie na wydawanie kasy w następnym tygodniu. Dużo może się dziać. Uważajcie. Uważajcie na jakiegoś manipulanta. Dobra, niech będzie. Chciała wyjść odwrócona, to niech będzie odwrócona. No czytam to, co musi być. Um, no dobra. Dobra, kochane wagusie. No, takie te karty nie za fajne. Nie chciałam, bo chciałam same, same serca, same puchary. Chciałam dziesięć pucharów miłości i tak dalej. To chciałam. Niestety mamy to, co mamy. Słuchajcie, także będzie ostre granie na własnych zasadach. Słuchajcie, ogólna aura tygodnia, król denarów, ten diabeł. Yy, także ten tydzień będzie mocno się kręcił, powiem Wam, wokół władzy, wokół kontroli, pieniędzy, jakiś pokus, jakichś uzależnień, zarówno, zarówno emocjonalnych, jak i materialnych. Król denarów pokazuje tutaj na sytuację, gdzie możesz być bardzo skupiona, droga wago, na sprawach finansowych, zawodowych, na życiowej stabilności, ale diabeł również ostrzega, że ktoś coś trzyma ciebie w szachu.
To może być toksyczny szef, partner, uzależnienie od czyjejś opinii. To może być nawet twoje sabotujące przekonanie typu muszę się poświęcać, żeby zasłużyć. Tak? Uważajcie, kochani, na manipulacje w następnym tygodniu. No mamy te siedem mieczy, czyli kartę oszustwa, kombinowania, grania nie fair. Może to dotyczyć osoby z otoczenia, ktoś może próbować coś ugrać za waszymi plecami. To może być dobrze wasza własna strategia przetrwania. Możecie chcieć czegoś bardzo i będziecie gotowe wagi zaryzykować więcej niż zwykle. I tylko pytanie, czy warto. I tutaj ta szczerość wobec samej siebie będzie tym naszym kluczem. Słuchajcie, możecie się skusić na przykład na współpracę z kimś, kto obiecuje złote góry, ale coś tutaj śmierdzi. I słusznie. Albo sama możesz ukrywać jakąś decyzję przed rodziną, bo boisz się osądu. Także uważajcie na to. Nie wiem, każde życie, każdy ma inne życie. Słuchajcie, jakieś sprawy potoczą się bardzo szybko. Niezależnie od wcześniejszych niuansów, tutaj ruszy coś z kopyta. To może być szybki kontakt, to może być jakaś wiadomość, to może być jakiś nieoczekiwany rozwój wydarzeń. Dobra wiadomość jest taka, że nie będziecie stały wagi w miejscu. Zła, że tempo może was zaskoczyć. Zwłaszcza jeżeli jesteście wciągnięte w coś, co was nie, nie zniewala. Patrz, diabeł. To może być wiadomość od kogoś z przeszłości, telefon w sprawie pracy, szybka decyzja o jakimś wyjeździe, konfrontacja z osobą, która ciebie rozczarowała, droga wago. I do tego mamy tutaj tą nadzieję w zawieszeniu, mamy gwiazdę odwróconą. Także macie wielkie marzenia, ale w tym tygodniu coś podcina wam skrzydła. Może nie wierzycie, że zasługujecie na lepsze, może boicie się, że już za późno. I ta gwiazda odwrócona mówi, wasze, wasze pragnienia są realne, ale wy same wagi sobie rzucacie kłody pod nogi. Także tracicie z oczu jakąś szerszą perspektywę. Może myślicie, a to nie ma sensu, nic się nie zmieni, zawsze tak jest, ale to nieprawda. Macie moc, tylko potrzebujecie wyrwać się spod tego wpływu diabła. Słuchajcie, musicie odzyskać kontrolę, ale nie przez manipulację czy jakieś udawanie, tylko przez swoją autentyczność. I karty też ostrzegają was wagi przed osobami, które mogą mieć nieczyste intencje, ale też przypominają czas przestać siebie sabotować. Nie wmawiajcie sobie, że nie zasługujecie. Zasługujecie, tylko przestańcie się wiązać z tym, co was więzi. Mamy ziemię, czyli pieniądze, stabilność, jakiś konkret. Mamy oszustwo, wewnętrzne albo zewnętrzne. Mamy tą pokusę. Ktoś albo coś was kusi, żeby zejść z własnej ścieżki. Prędkość, rzeczy przyspieszają i troszeczkę taka zagubiona nadzieja, ale nie wszystko jest stracone. Także słuchajcie, także takie karty. Ja chcę zobaczyć, co to jest to siedem mieczy. Chcę zobaczyć diabła.
Wiecie co, niektóre z Was wagi możecie poczuć się niezauważone. To jest dla niektórych. Niektóre z Was mogą się poczuć wagi niezauważone, niedocenione. Możecie czuć się niedocenione, niezauważone, nie wiem, przez partnera, przez partnerkę. I możecie w następnym tygodniu po prostu zacząć się rozglądać za kimś innym, przez to, że czujecie się niedocenione. Także to Wy możecie być tymi siedmioma mieczami. Ale to się wszystko uspoko- uspokoi się po czasie. Tu może coś wybuchnąć, że ktoś zwróci na Was uwagę, a Wy będziecie też zainteresowani w ten sposób. A ten diabeł, co to za pokusy? Co to jest? Co to jest za toksyczność? Ktoś tutaj nie chce zakończyć czegoś z tym diabłem. Nie, ktoś tu nie chce zakończyć może jakiegoś nawet uzależnienia z kimś. Tu nie ma jeszcze zakończenia. Tu jest to marzenie jakieś, zobaczcie, gwiazda i marzenie. Ten diabeł niszczy wam marzenie o czymś. Ten diabeł nie chce dopuścić o, do prawdziwego związku, do radości, do zabawy. Słuchajcie, to jest dla niektórych wag, może i dla mnie również, nie wiem. Słuchajcie, jeżeli jesteście, powiem wam tak, jeżeli, i to, i to nawet nie jest czytanie miłosne, ale ja tutaj widzę miłość, miłość, bo ja wszędzie widzę miłość. Słuchajcie, powiem wam tak, dla niektórych wag, wy możecie być w związku, w którym czujecie się niedocenione. To dla niektórych wag. Niedocenione, nie, ktoś nie zwraca na was uwagi, wy potrzebujecie więcej miłości, klasyka, normalna historia. Wy chcecie być kochane, wy chcecie mieć y, związek z prawdziwego zdarzenia, wy chcecie wychodzić razem, imprezować, cieszyć się swoim towarzystwem i tak dalej z tym cesarzem. Wy musicie się najpierw odblokować, wyłączyć od tego diabła. Zakończyć to. Ja tutaj nie widzę jeszcze zakończenia. Tak jakbyście, jak wagi myślą o tym zakończeniu, ale nie chcą jeszcze tego kończyć, boją się. Jakby to było zakończone, to wy tutaj macie szansę na spełnienie swojego marzenia, spotka- marzenia, spotkania się z prawdziwym cesarzem waszym, z waszym prawdziwym partnerem, z tym, z tą waszą drugą połową. To dla niektórych. No dobra, teraz będziemy przechodzić do miłości, także zobaczymy, co karty nam powiedzą, jeżeli chodzi o miłość. Moja niunia tutaj się pojawiła. Tak, dziękujemy pani za gwiazdowanie, tutaj gwiazdorzenie. Dziękujemy. Do widzenia. Do widzenia. Dziękuję pani. Pani, pani nie rozumie, ja muszę ją <laughs> ściągnąć ze stołu. Pani jest dzisiaj troszeczkę taka rozbudzona. Nie wróciła mi na noc. Nie wiem, z kim ona się zadawała przez całą noc. Tak, ty mi tutaj nie miałcz, miałczydło moje.
Ma jakichś tutaj kocurów pod domem, kocury pod domem i całą noc gdzieś była i dalej nie śpi cały dzień. No dobra, kochani. Miłość, sprawy miłosne w następnym tygodniu. Sprawy miłosne w następnym tygodniu. Co dla wagi, jeżeli chodzi o sprawy, o uczucia, sprawy miłosne na następny tydzień dla wagi. Co tutaj się wydarzy? Mamy rycerza mieczy, mamy pazia buław, mamy świat odwrócony, mamy siedem buław odwrócone i mamy cztery denary odwrócone. Już mi się chce śmiać ogólnie wagi. Słuchajcie, bądźcie mądre w następnym tygodniu. Nie wiem, co wy robicie, ale bądźcie troszeczkę mądre. Słuchajcie, co się może zdarzyć w waszych sprawach miłosnych? Słuchajcie, zaczynamy od troszeczkę takich od nerwów. Trochę nerwowo tutaj się zrobiło. Także może ten weekend, może dzisiaj, może weekendowo. Słuchajcie, nerwy, jakaś niepewność, potrzeba odpuszczenia również. Słuchajcie, rycerz mieczy i ten paziek buław. Także bardzo dynamicznie. Ktoś tutaj jest emocjonalnie roztrzęsiony, impulsywny. Rycerz mieczy wskazuje na jakieś nagłe wiadomości, jakieś nieprzemyślane rozmowy, kłótnie, próby wyjaśnienia czegoś na ostro. Możecie wy zacząć temat albo ktoś inny i emocje pójdą górą, tak? Do tego paź buław tutaj dodaje nam te iskry. To też jest taka karta niedojrzałości. Chcę, ale się boję. Kocham, ale się oddalam. Jeżeli jesteście wagi w związku, to możliwe będą jakieś kłótnie, jakieś spięcia, które po prostu będą wynikać z braku zrozumienia potrzeb albo z czyjejś niecierpliwości. Jeżeli wagi jesteście singielkami, to ja tutaj widzę jakiś nowy kontakt z kimś albo powrót kogoś z przeszłości, ale ta osoba to jest niedojrzała, to jest osoba niespójna, to jest osoba, z którą możecie tak troszeczkę zacząć na nerwowo, tak? Słuchajcie, ja tutaj widzę również niedomknięte cykle, mamy świat odwrócony. Także takie tutaj jest uczucie, jakby coś miało się skończyć, ale się nie skończyło. Że powinnyście wagi iść dalej, ale wciąż wracacie myślami do czegoś. To też jest karta, która mówi o braku spełnienia emocjonalnego. To może być niezamknięta relacja, to jest jakaś niedokończona rozmowa, to jest takie zawieszenie w pół kroku, tak? Także możecie poczuć takie, taką frustrację. Coś się nie domyka, jakbyście ciągle były w tej samej pętli emocjonalnej. Słuchajcie, ja tutaj widzę również Was wagi troszeczkę rezygnujące, To jest też również brak siły do walki. Także musicie, możecie w następnym tygodniu odpuścić walkę o coś albo o kogoś, bo jesteście już tym zmęczone. Mo-, może czujecie, że ża-, zawsze wy się staracie albo po prostu już nie macie siły dalej się tłumaczyć. I w relacji, w relacjach może to być tak, że jedna po prostu ze stron przestaje walczyć, a druga to, strona to zauważy. Także możliwe będzie takie uczucie, nie chcę już więcej udowadniać, że jestem warta, warty miłości. Tak, to jest takie uczucie, mam już to gdzieś. I do tego mi tutaj mówią, o tym mi mówią to samo cztery denary odwrócone, odpuszczanie tej kontroli, odpuszczanie lęku, odpuszczanie tego przywiązania. I to jest jedna z najważniejszych kart w tym rozkładzie. I ta karta tutaj mi mówi cztery denary, czas już odpuścić to, czego kurczowo się trzymacie. Czy to jest osoba, czy to jest jakiś schemat, czy to jest wasz lęk przed samotnością. Możecie próbować kontrolować sytuację emocjonalnie albo po prostu trzymać się osoby, która nie daje wam tego, czego wy tak naprawdę chcecie. A karta mówi, że odpuszczenie jest aktem siły, nie słabości. Słuchajcie, tydzień może się zacząć od jakiejś napięcia, dużo napięcia, rozmowy, jakieś konfrontacje, czasem z elementem nie daje już rady walczyć. I tutaj też może być taka eksplozja emocji, po której następuje wycofanie. To też brakuje zamknięcia cyklu w tym tygodniu. Także przez to możecie się czuć, że ciągle wracacie do punktu wyjścia. To będzie taki tydzień, żeby przestać kurczowo się trzymać czegoś albo kogoś, kto was, kto was ogranicza, nie rozwija, nie daje spokoju. Słuchajcie, porada moja jest taka, nie dajcie się sprowokować do walki, której nie chcecie prowadzić. Obserwujcie, ale nie reagujcie automatycznie. Jeżeli czujecie, że coś się wypaliło, to znak, że trzeba będzie coś przewartościować, a w miłości czasem też trzeba puścić to, co stare, żeby przyszło nowe. No dobra, a jeżeli już mówimy o miłości, bo wiem, że mówimy o miłości i chcecie to, o tej miłości, zobaczmy coś na temat waszej osoby. Także ja rozłożę jeszcze karty na intencje, jakie są intencje tej waszej osoby do was. Jeżeli skupcie się, pomyślcie o osobie, o której cały czas pewnie non-stop myślicie. Także zobaczmy intencje tej osoby w stosunku do was, wagi. Jakie są intencje tej osoby w stosunku do was? Jakie są ich intencje? Zobaczymy, czyja to jest historia. Mamy maga. Mm. Maga można czytać i pozytywnie, i negatywnie. Ja nie lubię negatywnego maga, no ale zobaczymy dodatkowe karty. Mm. Nie za fajnie. Nie za fajnie.
Słuchajcie, ta energia maga tutaj dominuje. Tak? Także jakie są intencje osoby wobec Was? Chcę, ale na moich zasadach. I to jest ta główna karta w rozkładzie, to jest jedyna karta w pozycji prostej. Więc ta energia maga tutaj dominuje. Także to jest ktoś, kto chce działać, ma wpływ, potrafi kombinować, mówi to, co trzeba, wie, kiedy trzeba, ale często z ukrytym celem. Także mag pokazuje osobę, która ma intencje aktywne, ale nie zawsze szczere. I to jest karta osoby, która lubi mieć tą kontrolę, wpływać, tworzyć, tworzyć sytuację, by coś zyskać. Niekoniecznie od razu się angażując, tak? Może obiecywać, może flirtować, może wracać, znikać, działać intensywnie, a gdy przyjdzie czas na konkrety, zaczyna się chaos. Mag to też taki czarujący gracz. To jest osoba, która zna twoje słabe punkty i potrafi to wykorzystać. Słuchajcie, as denarów odwrócony. Nie dam ci bezpieczeństwa. Ta osoba nie oferuje prawdziwego, solidnego fundamentu, chociaż może udawać, że ma poważne zamiary, bo mag umie grać, grać w każde wcielenie, w rzeczywistości nie daje ci tego, co trwałe, stabilności, uczciwego początku, zobowiązania. To jest, może być ktoś, kto daje ci nadzieję, ale nie podejmuje prawdziwego ryzyka, nie inwestuje emocjonalnie albo materialnie. Cztery buławy odwrócone. Nie jestem gotowy na relacje, na wspólne życie. I ta, ta karta mówi wprost, ta osoba nie planuje wspólnego domu, nie planuje wspólnego życia, nie planuje rodziny, stabilnej relacji, przynajmniej nie teraz i nie szczerze. Ta osoba może unikać poważnych rozmów, może unikać deklaracji, może mówi zobaczymy, na razie jest dobrze, po co coś zmieniać, ale to jest takie klasyczne wisieć w powietrzu, czyli relacja bez wyraźnego kierunku, tak? I do tego mamy sześć mieczy odwrócone. Nie potrafię odejść, ale też nie potrafię się zaangażować. Także to jest takie emocjonalne utknięcie. Osoba może wracać, mimo że nic nie trzyma, może nie potrafi zamknąć tematu, ale też nie oferuje żadnego kroku do przodu. Także ta osoba emocjonalnie tkwi w chaosie, w chaosie, ale trzyma was wagi w zawieszeniu, żeby ciebie nie stracić, ale nie dać ci więcej, tak? Słuchajcie, ta osoba wie, że was zraniła albo rani, ale nie wie, co z tym zrobić. Ta osoba jest świadoma tego, że zraniła was, że was zawiodła, że wam sprawiła ból, ból. Może próbować się wybielać albo unikać tematu. To odwrócone trzy miecze Bo mi mówią o kimś, kto nie bierze pełnej odpowiedzialności za ból, który spowodował. Albo tłumaczy się, nie chciałem tak, nie chciałam tak, to tak nie miało być, to jest wszystko takie trudne. To jest takie, to też jest karta, o, o, y, która oznacza, że emocjonalne rany między wami wciąż jeszcze się nie zabliźniły. One się już leczą, ale one się jeszcze nie zabliźni, zabliźniły. I ta, ta osoba nie robi nic, żeby to wszystko naprawić. Powiem Wam tak. Jakie są intencje w podsumowaniu tej osoby względem Was, wagi? Ona chce wpływu, ona lubi kontrolować, ona działa świadomie, ale nieuczciwie. To jest osoba, która unika bliskości, nie chce się angażować za głęboko. To jest osoba, która może mówić bardzo dużo, obiecywać, ale nie ma za tym żadnego konkretu. I chce mieć Was blisko, ale nie po to, żeby Was kochać, ale żeby Was zatrzymać. Także wagi, zadajcie sobie pytanie, jeżeli jesteście w relacji, w której się tak czujecie, czujecie się bezpiecznie, szczęśliwie, czy wy w ogóle się tak czujecie w swojej relacji? Czy tylko po prostu czekacie, aż ta osoba przestanie bawić się waszymi emocjami? Bo mag potrafi hipnotyzować, ale za jego słowami nie zawsze stoi prawda. I z tych kart wynika, że ta osoba może was zatrzymywać nie dlatego, że kocha, tylko dlatego, że nie chce was stracić jako opcji. Tak to zostawiam wagi. To jest dla nas czytanie, dla mnie również. Czas się zastanowić, pomyśleć, spojrzeć na swoje życie. A ode mnie nie usłyszycie w następnym tygodniu. Mimo tego pozdrawiam Was serdecznie, dajcie mi znać, czekam na Wasze komentarze. Buziaki, pa pa.